Hejka, tu Dżejdżejka, witam w kolejnym odcinku z gry Brawl Stars. Moi drodzy, wczoraj na moim kanale pojawił się przekozacki odcinek, w którym otworzyłam aż piętnaście megaboxów i w którym zadałam wam pytanie, czy chcecie, abym założyła konto joystickowi i żebym na joysticka koncie kupiła jeszcze jedną ofertę z piętnastoma megaboxami. dziewięćdziesiąt siedem procent z was odpowiedziało, że tak. Pod filmem jest aktualnie szesnaście tysięcy łapek w górę i liczba cały czas rośnie w górę, także widzę, że naprawdę tego chcecie. A więc oto jestem. Dzisiaj założyłam konto joystickowi i dzisiaj otworzymy sobie kolejne piętnaście megaboxów. Ja już się nie mogę doczekać, ponieważ jest to konto zerowe, na którym nie ma jeszcze ani jednego zadymiarza. Nie no, jest Shelly, ale nie ma nic poza Shelly, także będzie na pewno ciekawie. A wy, moi drodzy, jeżeli chcecie więcej odcinków na koncie joysticka, to koniecznie zostawcie pod tym filmem łapeczkę w górę, dziesięć tysięcy łapek i pojawia się kolejny odcinek na tym koncie. A teraz jeszcze przyszedł czas, żeby ogłosić wyniki konkursu na Megaboxa. Tutaj wyświetla wam się szczęśliwy zwycięzca. Gratulacje, misiaku, odezwij się do mnie na maila, którego znajdziesz w opisie tego filmu. No i oczywiście jest kolejny konkurs na Megaboxa. Jedyne, co musicie zrobić, aby wziąć udział, to zostawić łapeczkę w górę, zasubskrybować kanał, no i w komentarzu napisać biorę udział w konkursie. Pamiętajcie, że dziennie są aż dwa konkursy, ponieważ jeden konkurs organizuję na odcinku, a drugi konkurs zawsze jest na live'ie, także zapraszam na live'y. A teraz już nie przedłużam, idziemy na konto joysticka. Okej, kochani, tak wygląda konto joysticka. Jak widzicie, jest zero pucharków, jest w zadymiarzach, jest tylko Shelly i mamy do odblokowania aż trzydziestu pięciu zadymiarzy. Ja już się naprawdę nie mogę doczekać, aż zaczniemy to wszystko odblokowywać. No i najpierw może sobie ustawmy miniaturkę. Jak na razie mamy tylko Shelly, więc ustawmy sobie Shelly i kolor nazwy. No i jaki może być kolor nazwy? Oczywiście, że różowy. <laughs> Różowy będzie najładniejszy. Myślę, że tutaj najlepiej będzie do Shelly pasował. No i co? Przejdźmy teraz, tutaj jeszcze mamy do odebrania Czarodzieja Barleya, moi drodzy. Pierwszy. Tak jest! Mamy drugiego zadymiarza, moi drodzy! A to wszystko dlatego, że połączyliśmy sobie konto joysticka z Supercell I D, także nice! Pierwszy y, odcinek na koncie joysticka na zerowym koncie, już mamy dwóch zadymiarzy, także super! I moi drodzy, odblokujemy jeszcze kolejny skin do Czarodzieja Barleya. No tak, no bo przecież jak moglibyśmy odblokować Czarodzieja Barleya nie, mie-, nie mając Barleya? E, zapomniałam całkiem, że tak w ogóle jest. E, super, także mamy dzisiaj już pierwszego zadymiarza i pierwszy skin. Nice. Wow, joystick, zobacz, co ty masz w sklepie. Ofertę za sto czterdzieści złotych, w której jest piętnaście megaboxów. Zobacz, co tutaj jest? Ale super, ale super. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, <laughs> joystick jest mega zadowolony z tego powodu, że założyłam mu konto. No i to joystick, gdzie będzie dzisiaj otwierał te megaboxy, także trzymajcie kciuki. Joystick wam tutaj macha, joystick pomachaj do kamerki. Eluwina, ziomeczki, Eluwina. Usiądź sobie ładnie, joysticzek, przygotuj się, ponieważ przed tobą opening piętnastu megaboxów, to wcale nie jest łatwa praca.
Okej, słuchajcie. W ogóle w sklepie mamy dzisiaj ofertę specjalną Sakura Spike i Spike zadymiarz za czterysta gemów, ale oczywiście nie będziemy tego kupować, ponieważ chcemy odblokować wszystkich zadymiarzy ze skrzynek, tak więc nie będziemy kupować tej oferty specjalnej. Kupujemy... E, otwórzmy sobie w ogóle skrzyneczkę za darmo, bo mamy skrzyneczkę za darmo. Joystick, pierwsza skrzyneczka, uwaga. Pyk. I co my tu mamy, joystick? I mamy piętnaście monet oraz dwadzieścia dwa punkty mocy do Shelly. Spoko. Zadowolony jesteś? Chyba jesteś zadowolony, nie? Chyba jesteś zadowolony. No, chyba jesteś. Dobra. No i dobra, joystick. No to skoro otworzyliśmy sobie skrzynkę za darmo, to teraz przyszedł czas w końcu na ofertę. Uwaga! Kupujemy joysticzek. No, ładnie, ładnie. I teraz uwaga, otwieramy, mamy pięćset czterdzieści gemów na twoim koncie, misiaku. Mamy osiem tysięcy dwieście monet i uwaga, joystick, patrz się, patrz się, co wylatuje z megaboxa. Zobacz. Co my tu mamy? dwieście pięćdziesiąt monet, sto dwanaście punktów do Shelly. Mamy pierwszą postać, ba, joystick, zobacz, mamy pierwszą postać. Zobacz, uwaga. I co my tu mamy? Rose, nice! Zobacz, joystick, otworzyliśmy pierwszego megaboxa na twoim koncie i mamy już pierwszą postać. Moi drodzy, w sumie mamy już dzisiaj dwie postacie nowe na joysticka koncie. Także nice, lecimy dalej. Co my tu mamy? czternaście punktów mocy do Rosy i bonus podwajacz żetonów. Także super, będziemy sobie zbierać małe skrzynki. Kolejny megabox, uwaga, dwieście trzydzieści cztery monety, joysticzek. Zobacz, co ty tutaj otwierasz. E, trzydzieści dwa punkty mocy do Shelly, pięćdziesiąt siedem do Barleya, pięćdziesiąt osiem do Rosy, bonus podwajacz żetonów oraz osiem klejnotów. Nie no, joystick, elegancki opening. Okej, lecimy z kolejnym megaboxem! <laughs> Joysticzek, joysticzek już czeka na przekąskę. sto pięćdziesiąt trzy monety, czterdzieści punktów do Rosy, sześćdziesiąt dwa do Shelly i mamy kolejną postać! Mamy kolejną postać, joystick, zobacz! El Primo! Wow, co? <laughs> Na tą postać na pewno joystick czekał. Moi drodzy, mamy trzecią postać na dzisiejszym odcinku. To jest jakieś szaleństwo. Lecimy dalej, uwaga! Kolejny megabox, sto dziewięćdziesiąt siedem monet, dwadzieścia dwa punkty mocy do Rosy. Joysticzek, nie ziewaj, no co ty. dwadzieścia trzy punkty mocy do Barleya, dziewięćdziesiąt trzy do Shelly i kolejny megabox, dwieście dwie monety, osiem punktów mocy do El Primo, szesnaście do Shelly, czterdzieści dziewięć do Barleya i kolejna postać! Joystick, co tu się dzieje? Pomachaj widzom! Eluwina, ziomeczki. I co teraz? I co teraz? A wy co? <laughs> Dalej tylko monety z megaboxów, tak jak J J-ka. <laughs> Dobra, lecimy i uwaga, kto będzie tą nową... <gasps> Jackie!
Odblokowałeś Jackie dzisiaj! Przecież to jest jakieś szaleństwo! Co tu się dzieje, joystick, na tym twoim nowym koncie? Wow! Nie no, joystickowi to się chyba należy przekąska dzisiaj po tym odcinku, co nie? Nice! Nie no, super, po prostu masakra jakaś. Joystick, lecimy dalej. Trzy klejnoty. Okej, joysticzek, kolejny megabox przed tobą i uwaga, co z niego wyleci? dwieście dwadzieścia trzy monety, jedenaście punktów mocy do Rosy, szesnaście do Jackie, czterdzieści trzy do Shelly, siedemdziesiąt dwa do Barleya i trzy klejnoty. Najsik, joystick, najsik. Bardzo ładnie. Lecimy dalej. I uwaga, co my tu mamy? dwieście dwadzieścia pięć monet, dziewięć punktów mocy do Shelly, dziesięć do El Primo, dwadzieścia siedem do Jackie, dziewięćdziesiąt sześć do Barleya i trzy klejnoty. Troszeczkę tych klejnocików sobie dzisiaj uzbierasz, miśku, pyśku, no. Lecimy dalej. dwieście siedemdziesiąt sześć monet, dziewięć punktów mocy do Rosy, dziewiętnaście do Shelly, dwadzieścia trzy do Barleya, trzydzieści jeden do El Primo i czterdzieści jeden do Jackie. No super, super, co zadowolony jesteś, że do Jackie punkty mocy. <laughs> Oj, joysticku. Joystick to jest pies gamingowy, nie? Lecimy dalej. Co my tu mamy? dwieście pięćdziesiąt cztery monety, dziesięć punktów do Shelly, dwadzieścia pięć do Rosy, trzydzieści dziewięć do El Primo, czterdzieści pięć do Barleya, siedemdziesiąt osiem do Jackie. Znowu, nice, nice, nice. A joystick, prawdziwe imię jego w rodowodzie to jest Jackie, więc kojarzy się z Jackie. I uwaga, ostatnie trzy klejnoty. Okej, kolejny megaboxik i co mamy tu? dwieście osiemdziesiąt jeden monet, osiemnaście punktów mocy do Barleya, dwadzieścia pięć do Shelly. trzydzieści sześć do El Primo, czterdzieści trzy do Rosy i osiem klejnocików, mój drogi przyjacielu. I kolejny megaboxik, uwaga, dwieście dwadzieścia trzy monety, dwadzieścia punktów mocy do Rosy, czterdzieści dwa do El Primo, sześćdziesiąt pięć do Barleya, bonus podwajacz żetonów oraz osiem klejnotów. No wow, po prostu wow. Okej, kochani, kolejny megabox, sto siedemdziesiąt sześć monet, uwaga! Uwaga, joystick, dwadzieścia trzy do Rosy, trzydzieści do El Primo, trzydzieści sześć do Shelly, czterdzieści osiem do Barleya i mamy kolejną postać w tym odcinku. To jest jakieś szaleństwo. Joystick, ty masz jakieś szczęście. Ty masz jakieś dziwne szczęście. <laughs> Szczęśliwy piesek. Dobra, i uwaga, co? Poko! Poko zawsze spoko. Tak? Nie chciałeś mieć Poko? Wolałbyś, żeby to był Leon, nie? No, też bym wolała, żeby był Leon, ale dobra, jest spoko, także cieszmy się tym i mamy pięć klejnotów, moi drodzy. I jeszcze jeden megabox! sto osiemdziesiąt cztery monety, dziesięć punktów mocy do El Primo, szesnaście do Jackie, dwadzieścia do Barleya, joystick dwadzieścia dziewięć do Shelly i uwaga! I uwaga! Zobacz! Dwie, dwie postacie w jednym megaboxie! Co jest, joystick? Ty jesteś jakiś dziwny! O co tu chodzi? Dwie postacie w jednym megaboxie?
Co to ma być? Rico? I co my tu jeszcze mamy? Daryl! Wow! Joystick! Nie no, joystickowi to się należy taka ogromna przekąska na po prostu. Nie wierzę! Co tu się wydarzyło, joystick? Widzowie, koniecznie dajcie znać, czy mieliście kiedyś siedem przedmiotów w jednej skrzynce, bo to jest... Dla mnie to jest... niemożliwe. I co my tu dalej mamy? Jeszcze bonus podwajacz żetonów i jeszcze trzy klejnoty. Wow! Zobaczcie, jak to wygląda. Kosmos. I jeszcze jeden megabox! Uwaga, dwieście dwadzieścia jeden monet, osiem punktów mocy do Daryla, osiemnaście do Barleya, dwadzieścia do Poco, trzydzieści do El Primo, czterdzieści osiem do Jackie i bonus podwajacz żetonów. I jeszcze jeden megabox. Kurczę, ile tych megaboxów. dwieście czterdzieści dwie monety, szesnaście punktów mocy do Rosy, dwadzieścia trzy do Poco, dwadzieścia siedem do El Primo, trzydzieści do Jackie, trzydzieści cztery do Daryla, bonus podwajacz żetonów i osiemnaście klejnotów. To jest jakieś chore joystick. Joystick, czy ty jesteś jakimś hakerem? Cheaterem jesteś? Tak? Jesteś cheaterem? Chyba tak. Bo to jest niemożliwe, że na twoim koncie takie rzeczy się dzieją. <laughs> Także joystick, należy ci się teraz... Joysticzek, należy ci się teraz przekąska. Przekąska? Tak? Pomidorek? Idziemy po pomidorka? Tak? No należy się joystickowi teraz przekąska za taki opening. Na pewno się należy. Widzowie, zostawcie teraz dla joysticka łapeczkę w górę. Zobaczcie, jaki on jest zadowolony. Ja idę joystickowi dać przekąskę i za chwilę widzimy się na przeglądzie naszego konta. Okej, kochani, joystick już szczęśliwy zajada się przekąską, a, m-, a my sobie sprawdzimy teraz, ilu już mamy nowych zadymiarzy i odblokowaliśmy dzisiaj. No dobra, mieliśmy Shelly, bo Shelly to jest standardowa postać i każdy ją ma. No to dzisiaj na tym koncie odblokowaliśmy siedmiu nowych zadymiarzy. To jest jakieś szaleństwo. Kupiliśmy ofertę i w ogóle mamy jeszcze dzięki tej ofercie pięćset czterdzieści gemów, także będzie na kolejne megaboxy i na odblokowywanie kolejnych postaci. Jak na razie dzisiaj udało nam się odblokować El Primo, Barleya, Poco, Rose, Rico, Daryla i co jest najdziwniejsze, od-, e, udało nam się odblokować Jackie. Jackie jest dosyć nową postacią, także fantastycznie, że tak szybko udało nam się ją odblokować. No i te wszystkie postacie teraz możemy poulepszać. Mamy na to monety, więc, e, szybciutko sobie je wszystkie poulepszajmy. Dobra, najpierw Szelkę, ponieważ Szelka to jest wiadomo taka standardowa postać i mamy Szelkę już na mocy szóstej, także super. Kolejny jest El Primo, uwaga, na trzeci, na czwarty, na piąty. Mamy El Primo na piątym poziomie. Teraz Barleyto, uwaga, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy poziom, nice. Teraz Poco.
Drugi. Trzeci. Dobra, Poco możemy tylko na trzeci, bo nie mamy więcej punktów mocy. Dobra, teraz Rosa. Drugi. Trzeci. Czwarty. Piąty. Szósty poziom. Nice! Aż na szósty udało nam się Rosę. Teraz Daryl. Drugi. Daryla tylko na drugi, bo niedawno go odblokowaliśmy, więc nie zdążyliśmy jeszcze nazbierać punktów mocy. No i Jackie. Uwaga. Drugi poziom mocy, trzeci poziom mocy, czwarty poziom mocy, piąty, no i tylko na piąty więcej się niestety nie da. Okej, moi drodzy, a więc to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Ja powiem Wam szczerze, że chyba jeszcze nigdy nie otworzyłam tak opłacalnej oferty. Udało nam się odblokować dzisiaj aż siedmiu nowych zadymiarzy i mieliśmy jednego megaboxa, w którym było aż siedem kart. Także dzisiaj, w dzisiejszym odcinku liczba siedem jest liczbą szczęśliwą. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, czy Wam kiedyś udało się z Megaboxa wydropić aż siedem kart, ponieważ dla mnie to jest nowość, ja jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałam. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie więcej odcinków z joystickiem, to koniecznie pod tym filmem zostawcie łapeczkę w górę, dziesięć tysięcy łapek i pojawia się kolejny odcinek. Zapraszam Was również na Instagrama joysticka oraz mojego Instagrama. Linki oczywiście znajdziecie w opisie tego filmu. A na dzisiaj ja już się z Wami żegnam i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!